Tak jak obiecałem, zacznę nagrywać serię filmów o tym, jak wpadłem w uzależnienie, jak z niego wyszedłem, jak sport mnie uratował, jaką drogę przeszedłem i jakie sytuacje powodowały, że schodziłem coraz niżej w hierarchii społecznej, delikatnie mówiąc oczywiście. Pierwsze piwo wypiłem, gdy miałem 16 bądź 15 lat. Wydawało mi się wtedy, że będzie to fajna odskocznia, fajna zabawa i że będę mógł spróbować czegoś nowego. No i rzeczywiście tak było. Jakby się mogło wydawać, było fajnie, przyjemnie. Zapomniałem o problemach, zapomniałem o kompleksach, o tym, jak boję się każdego dnia. Przestały istnieć problemy. Dobrze, ale czego ja się bałem każdego dnia? Nie wspominałem jeszcze o tym, ale od powiedzmy 12-13 roku życia miałem paniczne wewnętrzne lęki, które powodowały to, że bałem się spać nawet w nocy, bałem się wychodzić na dwór, bałem się funkcjonować, a czego ja się tak bałem? Bałem się tego, że umrę. Wydawało mi się, że mam raka, że mam śmiertelną chorobę, że niedługo się uduszę, że i jeżeli szybciej troszkę podbiegnę, to dostanę zawału w wieku 12-13 lat. Wydaje mi się, że u dzieci nie jest to naturalne. Wydaje mi się, że dzieci w tym wieku żyją raczej beztrosko, żyją raczej spokojnie i szczęśliwie, a ja niestety miałem tak poważne problemy i głębokie lęki. Wiem, z czego to się wywodzi. Wywodzi się to z niestabilności w moim rodzinnym domu. Jak wspomniałem, moje dzieciństwo wypełniały lęki, lęki przed śmiercią i lęki te powodowały to, że w dzieciństwie zacząłem mieć tiki nerwowe. Tiki nerwowe to są takie zachowania, które są bardzo niestandardowe, zwłaszcza w młodzieńczym wieku, gdyż inni zazwyczaj nie mają czegoś takiego i rzuca się to bardzo w oczy. Były to różnego rodzaju odgięcia głowy, czy mocne sapanie, czy potrząsanie głową w niestandardowych sytuacjach, czy trzęsienie głową, czy mocne, głębokie oddychanie wtedy, kiedy nie byłem nawet zmęczony. W tym wszystkim najgorsze było to, że dzieci tego nie rozumiały. Młodzież nie zastanawia się nad tym, czy z drugim człowiekiem dzieje się coś złego, z czego to wynika, co powoduje, że dana osoba ma takie zachowania, a tak naprawdę wynikało to z tego, że żyłem w tym wiecznym przerażeniu i próbowałem sobie jakoś oczyścić, umysł z tych lęków. Takie zachowanie powodowało, że czułem chwilową ulgę, chwilowe zapomnienie. Przez sekundę chociaż nie musiałem zastanawiać się nad tym, czy za chwilkę umrę, czy przeżyję jeszcze kolejny dzień. Zaznaczam, że nie byłem chory, jedynie moja psychika mi podpowiadała tak, że moje dni są policzone.
W tym odcinku, w tej części będzie to wszystko, co chciałem powiedzieć. Powiem to kolejny raz, że nie jest mi łatwo nagrywać te filmy, gdyż przeżywam ogromny stres, mówiąc do kamery. Czuję się trochę głupio. Na pewno kolejny odcinek będzie poruszał inne tematy, dalsze tematy. Więcej będzie poruszanego tematu picia alkoholu, jak on rekompensował mi moje jakby niedobory emocjonalne z dzieciństwa. I mam nadzieję, że Wam się spodoba, że będziecie chcieli posłuchać tego. Jeżeli macie jakieś tematy, o których chcielibyście dowiedzieć się troszkę więcej, napiszcie proszę. Chętnie się podzielę różnymi historiami. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. I do zobaczenia.